18 marca około godziny 6 w Uciechowie doszło do zdarzenia drogowego. Jak ustalili policjanci, sprawcą była 36-letnia kobieta jadąca samochodem marki Hyundai, która nie dostosowała prędkości do warunków ruchu, nie zapanowała nad pojazdem, zjechała z jezdni i doprowadziła do wywrócenia pojazdu. Na szczęście jechała sama i nie odniosła poważniejszych obrażeń. Sprawca został pouczony.
Na miejsce zostały zadysponowane dwie jednostki Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zastaliśmy samochód osobowy po dachowaniu znajdujący się po zajezdni w bliskim rowie. Osoba podróżująca samochodem opuściła pojazd przy pomocy osób przejeżdżających obok tego zdarzenia. Na miejsce została zadysponowana policja oraz pogotowie ratunkowe, które udzieliło poszkodowanej pomocy medycznej. W czasie działania ruch odbywał się wahadłowo.